Jak wygląda sytuacja z dostaniem się do specjalistów? Jak wygląda system kolejkowy w psychiatrii dziecięcej w całej Polsce?
Właśnie wbrew pozorom gorzej jest w dużych miastach, tak? Mimo że jest więcej tych ośrodków, no ale też mamy większe populacje i można tutaj absolutnie pewne hipotezy też wyciągać, tak? Związane z tempem życia, z innymi wyzwaniami niż w mniejszych miejscowościach, ale rzeczywiście tutaj w zależności też od ośrodka, tak jak rozmawiałyśmy, te kolejki niekiedy nawet sięgają kilkunastu miesięcy, a w niektórych miejscach ponad 2 czy około 3 lata oczekiwania, głównie jeśli chodzi o psychiatrę.
Do psychiatry.
Może otworzyłam te szufladki, żeby pokazać, że te kolejki do psychiatry to jest znowu wierzchołek góry lodowej, tak? Bo to jest taki ciąg, który omówiłyśmy, że jeżeli brakuje tej dbałości o profilaktykę, to te kolejki cały czas utrzymują się na podobnym poziomie i też tak, i też dlatego, że jednak trzeba pamiętać, że w związku z nie tylko pandemią, ale i kryzysem gospodarczym, i konfliktem zbrojnym, czyli te ostatnie lata spowodowały wzrost liczby zaburzeń psychicznych u dzieci i młodzieży, mniej więcej na poziomie 2,5 raza więcej.
12 miesięcy.